Okulary, które sprawiają, że widzisz śmiesznie. Nina grzebała w starym strychu babci, gdy znalazła coś dziwnego, zakurzone aksamitne pudełko ze złotymi literami, na których widniał napis. Zobacz świat na swój sposób. W środku para okularów. Niezwykłych te miały kręcone fioletowe oprawki, błyszczące tęczowe szkła i małe gwiazdki wyrzeźbione po bokach. Stare, ale całkiem fajne, powiedziała Nina, wsuwając je. Bum! Strych zakręcił się raz, a potem wszystko się zmieniło. Gdy Nina spojrzała w lustro, jej odbicie mrugnęło i wykonało ruch taneczny. Wow! Na dole jej pies Max miał teraz na sobie malutki garnitur i mówił z brytyjskim akcentem. Dzień dobry, pani Niną. Mam przynieść twoje kości śniadaniowe? Nina chichotała tak głośno, że prawie potknęła się o swój cień o nogach jak makaron. W szkole zrobiło się jeszcze dziwniej. Jej nauczyciel, pan Prykels, miał teraz gigantyczne uszy króliczka i poruszał nosem, jakby wąchał marchewki. Dzisiejsza lekcja matematyki, opatrz, marchewka. Zadania matematyczne na tablicy zaczęły tańczyć hache, krzycząc odpowiedzi. 2 plus 2. Jesteśmy czterema wspaniałymi przyjaciółmi. Włosy jej najlepszej przyjaciółki, Zary, zmieniły się w żółte spaghetti, a chłopcy w klasie podskakiwali jak żelki zamiast chodzić. Nawet dyrektor Stone, najsurowsza osoba na świecie, zamieniła się w gigantycznego, tańczącego disco ananasa. Czy wszystko w porządku? Zapytała Zara, patrząc, jak Nina tarzą się po podłodze ze śmiechu. Jestem więcej niż w porządku, powiedziała Nina, poprawiając okulary. Jestem w niebie kreskówek. Na lunchu jej kanapka zaśpiewała duet ze swoim soczkiem w kartonie. Na WFIE piłki do koszykówki unosiły się jak balony, a wszyscy bawili się w berka, jeżdżąc na wyimaginowanych smokach. Ale potem wydarzyło się coś dziwnego. Znowu zobaczyła swoje odbicie w lustrze na korytarzu. Tym razem jej prawdziwa twarz była ukryta, zastąpiona przez kreskówkową wersję z wyłupiastymi oczami i kręconymi policzkami. Przez chwilę Nina poczuła zawroty głowy. Może przerwa? Zdjęła okulary. Wszystko wróciło do normy. Żadnych uszu królika, żadnych włosów jak makaron, żadnej tańczącej matematyki. Zara nadal była Zarą, Max znów był tylko psem, a pan Kolczak znów był po prostu zrzędliwy. Nina spojrzała na okulary i się uśmiechnęła. Wsunęła je z powrotem do aksamitnego pudełka i szepnęła. Zachowam cię na deszczowe dni i nudne zajęcia. Po czym zachichotała i odeszła, wyobrażając sobie już, jak mógłby wyglądać dostawca pizzy z kreskówki. Puenta, najlepsze okulary na świecie.